Yo, yo, F N Nekis i ty tutaj. Jeśli ten film dostanie dwieście lajków, zrobię dla was kolejną piosenkę. Zostawcie w komentarzu swoje słowo, a ja wam odpowiem. Nowy rok, nowy drop, lecimy! Nowy rok na zegarze, reset jak mapa, stare dropy za nami, nowy plan się składa, światła miastem za oknem, ekran świeci bright, odpalamy grę, zaczyna się night, każdy mecz to szansa, każdy ruch to flow, nie pytaj, czy się uda, tylko jak daleko, z ekipą na voice, śmiech leci przez czat, ten moment jest nasz, zapamiętaj ten czas. Nowy drop, nowy styl, cała mapa mówi chill, lecimy wysoko, łapiemy wiatr, F N Nekis i ty, w grze to dobry znak. Nowy rok, nowy plan, zero stop, tylko start. Nowy drop, nowy styl, cała mapa mówi chill, lecimy wysoko, łapiemy wiatr, F N Nekis i ty, w grze to dobry znak. Nowy rok, nowy plan, zero stop, tylko start. Fajerwerki na niebie, lobby pełne barw, nie liczy się wynik, tylko funny vibe. Jeśli padnę, wracam, to nie koniec gry, bo w nowym roku liczą się sny. Nie gonimy czasu, on goni nas, każda chwila złota, każdy mecz ma blask, od Tilted po Snow, po ostatni krąg, ten rok będzie nasz, czuję to wciąż. Nowy drop, nowy styl, cała mapa mówi chill, lecimy wysoko, łapiemy wiatr, F N Nekis i ty, w grze to dobry znak. Nowy rok, nowy plan, zero stop, tylko start. Nowy drop, nowy styl, cała mapa mówi chill, lecimy wysoko, łapiemy wiatr, F N Nekis i ty, w grze to dobry znak. Nowy rok, nowy plan, zero stop, tylko start. Jeśli pytasz, co dalej, patrz przed siebie, każdy dzień to prezent, nie level w niebie, klik ready start. Nowy rok, nowy świat, yeah, to nasz czas, nowy drop, nowy rok.